Witajcie na moim kanale. Kolejny sprzęcik. Tyle, że już go recenzowałem. TP-LINK EAP610. Ostatnio to recenzowałem, ale miałem tylko jedno urządzenie. I co my teraz robimy? Już Wam mówię. Tada! Mam dwa takie urządzenia. Połączymy sobie dwa te urządzenia w most, czyli jedno idzie do laptopa, łączymy je kabelkiem z laptopem i to urządzenie łączymy radiowo z tym urządzeniem i to idzie do serwera, na którym będzie robiony pomiar prędkości. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie, także zapraszam na filmik, skonfigurujemy je i zobaczymy, jaką prędkość zdołamy osiągnąć. Oczywiście jedno sobie wystawię w oknie w mieszkaniu, a z drugim pojadę w świat samochodem. Kawałeczek, no daleko nie dojadę, bo przeszkody są i bardzo mnie to ciekawi. Zapraszam.
12 seconds later.
Mamy nasze Omady EAP610, dwie sztuki. Jedna idzie do komputera, z którym sobie pojedziemy gdzieś w teren. Ta może iść do komputera. Tą sobie zabierzemy w teren. A tą podłączymy tutaj do źródełka internetu lub do serwera, a w zasadzie do tego i do tego, żeby sprawdzić i prędkość internetu oraz transmisję na serwer. Zobaczymy, jak nam to tutaj cudownie wyjdzie. Pakujemy sobie. To urządzonko sobie wyciągnę już. Będzie nam potrzebne kilka rzeczy stąd, a więc tak. Samo urządzenie będzie nam potrzebne. Zasilacz do tego urządzenia. Kabel zasilający. I kabelek UTP, którego tutaj nie ma, ale to sobie zaraz przyniosę. Kabelek UTP. I co dalej? To jest zasilacz do tego urządzenia. Podłączamy prąd. To oczywiście do gniazdka z prądem. Pewnie się zastanawiacie, jak taka antenka jest zasilana. Tu mamy tylko jedno wejście, widzicie? Nic tu więcej nie ma. Nie mamy tu wejścia na zasilacz czy na coś. To bardzo proste. Podłączamy kabelek UTP i podłączamy do wejścia PoE w zasilaczu. Tutaj. I wtedy zasilacz podłączamy do prądu. Ten kabelek może mieć nawet chyba do 200 metrów długości i urządzenie będzie działać z tego zasilacza. A to jest kabelek LAN tylko i wyłącznie do transmisji, do wymiany danych, który podłączamy do na przykład źródełka internetu, do jakiegoś routera czy do serwera, zależnie co tam chcemy zrobić. Tędy płyną dane, tędy płyną dane i prąd. Proste. Także przystępujemy do konfiguracji obydwu urządzeń i zobaczymy, jakie prędkości na moście osiągniemy.
Pewnie myślicie, że to koniec, że wystarczy tylko antenki skonfigurować. Nie, jeszcze muszę sobie kabelek pozarabiać, bo ten kabelek, co mam, to mi po prostu nie sięgnie do... No nie sięgnie mi do okna, a chcę to wszystko za okno wystawić. A z drugą anteną pójdziemy sobie właśnie do samochodu i z samochodu zrobimy link. Tak naprawdę to nie będzie link typu... No, nie będzie to most radiowy, tylko będzie to sieć kratownicowa, sieć typu MESH. Dlaczego tak? Bardzo proste, ponieważ te anteny nie obsługują po prostu trybu mostu. Nie można za bardzo na nich mostu zrobić. Nie wiem, może jakby wgrał do nich jakiś OpenWRT czy coś, to może by się dało, ale one zostały stworzone ogólnie jako wsparcie do budowy właśnie sieci kratownicowych i to jest główny ich cel. De facto na nich mostu się nie da zrobić, ale jest pewna sztuczka, która to umożliwia. Jak już skonfigurujemy sobie dwie antenki, wystarczy, że jedną z nich zabierzemy ze sobą do auta i po prostu będzie ona z odłączonym kabelkiem UTP do transmisji danych. Wtedy w takiej aplikacji Omada Controller pojawi nam się opcja, żeby je zlinkować w trybie właśnie kratownicowym. No i klikamy to, one się zlinkują i mamy w zasadzie prawie że most. Coś w stylu mostu, czyli ta druga staje się tak jakby wzmacniaczem sieci tej pierwszej anteny. Tej, która jest podłączona do źródełka internetu. I tak to działa. I to właściwie można mieć dużo takich anten, skonfigurować je tak, że jak nawet któraś awarii ulegnie, to przełączy się na jakąś sąsiednią, co jest całkiem fajne. My awarię widzimy jako operator, że jakaś tam sieć nie działa, ale tak naprawdę wszystko działa, bo wystarczy, że one się same przełączą i tylko tamtą sobie wymienimy praktycznie bez wpływu na sieć. Dobra, zarabiamy. Muszę sobie dwie końcówki zarobić, bo mam troszkę za krótki kabelek. Taka nietypowa końcówka. Nie lubię tych końcówek, bo mogą zwarcie robić czasami. Ale z jednej strony są fajne, bo można je teraz sobie obciąć. Można troszkę wyciągnąć i zacisnąć. Jakiś dziwny patent. Nie wiem, kto to wymyślił. Zapewne ci z państwa środka.
Nietypowe. Dobra, plusóweczka zarobiona, super.
12 seconds later.
Dobra, pierwsze co musimy zrobić, to oczywiście skonfigurować pierwsze urządzenie EAP610. Ono będzie sobie leżało w mieszkaniu, wystawię tak jakby troszkę, no, przez szybę, za okno, można by powiedzieć. I zobaczymy, jaka będzie transmisja. Dajemy tak tutaj na router, zobaczmy, gdzie ona nam się zalogowała. Jest. To jest nasze urządzonko EAP610. Pod takim adresem IP nam się pojawiło. Musimy sobie konfigurację tego urządzenia teraz zrobić. No, od razu nas prosi o podanie nowego hasła i nazwy użytkownika. Także sobie to zrobimy. I teraz musimy ustalić dla 2,4 GHz oraz dla 5 GHz nazwy sieci oraz hasła. Ja sobie nazwę sieć tak. Dobra. I tutaj nazwiemy sieć Kriss 5. Super. Sieci mamy nazwane. Jesteśmy jakieś 200 metrów od budynku. Tutaj rzuciłem antenę w oknie, jak widać. I właśnie z tej antenki złapiemy sobie z samochodu link, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie właśnie tutaj z tym naszym internetem. Dobra, ja sobie podłączę antenę pod taką przejścióweczkę, którą montujemy w gniazdku zapalniczki w samochodzie. Do tego podłączamy antenę i wtedy oczywiście nasza antena dostanie zasilanie. Muszę ją tylko gdzieś tutaj w samochodzie przy szybie postawić tak, żeby łapała zasięg z okna, z bloku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jaki link uzyskamy. Także zaczynamy zabawę. Tak ją jakoś będę ewentualnie trzymał, no zobaczymy. Bo no nie mamy jej tu jak przykleić, to jest po prostu samochód, to nie jest miejsce na takie rzeczy. Także podłączamy ją do prąda i zobaczymy, co nam tutaj z tego w ogóle wyjdzie. Na razie sobie ją tu postawię. Tajemnicze ustrojstwo. Dobra, prąd podłączony. No dobra, udało się. Antena, widzę, już się nam tutaj powinna pojawić. Prąd mamy. Jest, Kriss 5G. Łączymy się oczywiście z siecią 5 GHz. Internet już widzę mamy. Super. Wejdźmy sobie na Google. No i jakiegoś speed testa wpiszmy.
Obojętnie jakiego. Na razie to są tylko takie testy przepustowości teoretyczne. Te speed testy to też nie są jakieś tam mega dokładne, ale powinno nam tutaj coś to podpowiedzieć. Łączymy się z anteną, oczywiście po Wi-Fi. I druga antena łączy się z tą anteną, która jest u mnie na bloku. Także po Wi-Fi na 5 GHz anteny z WIFI6. Zobaczymy, jaką prędkość tutaj osiągniemy. Bardzo mnie to ciekawi. Także zaczynamy testa. Mamy około 40, no 60 megabitów na sekundę w tej chwili. Ja sobie oczywiście jeszcze innego speed testa wezmę. I mam takie podejrzenie jeszcze jedno, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Czy mi się jakaś antena nie zlinkowała na 100 mega po kablu, czyli ta, co jest w budynku, ona jest podłączona kabelkiem do źródła internetu, czy czasem się nie zlinkowała z jakiegoś powodu na 100 megabitów tylko. To sobie sprawdzę. A jak to sprawdzić? Trzeba odpalić taki program do tych antenek. On się nazywa OMADA Controller. To jest kontroler software'owy. Na nim można właśnie sprawdzić sobie, czy coś antence nie dolega. Czy nie jest źle zlinkowana, czy ma jakiś problem z komunikacją. Wszystko nam ten program powinien pokazać. Za chwilkę on nam się tutaj wystartuje i powinniśmy mieć jakieś informacje, bo chyba coś nie tak jest. Nie powinna mieć tak małej prędkości. Powinno być tutaj znacznie więcej. Jeszcze raz dam speed testa. Kontroler jeszcze się uruchamia. No około 80, teraz 90. Tak jakby właśnie link był 100 megabitowy. Troszkę lipa, bo będę musiał się przejść niestety z powrotem do budynku i sprawdzić, co tam z kabelkiem się stało. No ale nic nie może idealnie iść, czasami tak bywa. 80 na 20 w trybie radiowym. Ja się zaloguję do kontrolera. Zerknę tylko, o co tutaj mu chodzi, bo nie wiem właśnie. Prędkość powinna na pewno większa być, nie powinno być tak mało. Tutaj są nasze urządzenia. W ogóle ten kontroler dosyć ciekawie wygląda. Tutaj masa konfiguracji, jest masa możliwości konfiguracji. Jako ciekawostkę Wam powiem, że te antenki, już chyba wcześniej wspominałem, tak naprawdę za bardzo ich się nie da w trybie mostu radiowego skonfigurować. One i tak mają możliwość konfiguracji tylko i wyłącznie w sieci MESH, czyli sieci kratownicowej. A jak je skonfigurować w trybie MESH, wystarczy, że z jednej antenki, z tej, którą na przykład teraz do auta zabrałem, odłączycie kabelek lanowy i ona wtedy automatycznie wam tu wyświetli błąd, że nie ma połączenia i można ją albo automatycznie, albo ręcznie zlinkować z drugą anteną. I właśnie to robię. Czyli działa tak jakby w trybie mostu, tyle że to jest tak naprawdę Inny soft za to odpowiada. Soft, który odpowiada za budowę sieci kratownicowych, czyli sieci MESH. I to jest pierwsza antena, która jest połączona kabelkiem do źródełka internetu. Musimy sobie wejść w nią i sprawdzić jej połączenie lanowe, bo coś tutaj nie gra. Czy nie jest połączona czasem na 100 megabitów? Nie, no jest na 1000 megabitów połączona, czyli jest dobrze. To jest prędkość negocjacji 1000 megabitów i coś ta prędkość malutka jest. Ciężko mi powiedzieć, co jest przyczyną. My w tej chwili, pamiętajcie, mierzymy po Wi-Fi wszystko, więc może po prostu to urządzenie nie jest w stanie więcej dać. No ale jeszcze potestujmy sobie na innych speedtestach. Z ciekawości sprawdzę jeszcze link tutaj w tym drugim urządzeniu, które w aucie mam po radiu. 324 megabity. Tak się zlinkowało. Sygnał minus 73. No tak, też trzeba pamiętać, że ja w tej chwili z tego urządzenia korzystam tak jakby od tyłu, bo laptopa mam z tej strony, ono czołem jest obrócone do tamtej anteny. Dlatego no nie powinno tak być. Tak naprawdę ja powinien się kabelkiem podłączyć do tego urządzenia, wtedy bym miał prawdziwy wynik taki, który powinien być. Ale liczę, że wszyscy mają po Wi-Fi jakieś telefony, laptopy, więc dlatego robię to teraz po Wi-Fi, ale później jeszcze spróbuję po kabelku. Włączę sobie jeszcze jednego speed testa jakiegoś, żeby zobaczyć. Zobaczymy, jak to na Orange'u wyjdzie. No, czyli tu mamy potwierdzenie, że na pewno mamy troszkę szybciej niż 100 mega, bo przez chwilę 105 było, gdybyśmy mieli link 100 megowy, to nie przekroczylibyśmy tej wartości. Jest bardzo podobnie. Widzicie, te speed testy nie są takie idealne. Różne wartości potrafią podawać. Ja mam łącze w tej chwili podłączone 200 na 20, no ale nie dobija do końca łącza. Nie dobija do końca, czyli mamy około 100 na 15 niech będzie od Orange. Dobra. Tak mniej więcej to wyszło na speedteście, 100 na 15. I czy my tutaj coś jeszcze możemy zrobić? Tak, możemy zrobić. Możemy podłączyć urządzenie po prostu kabelkiem do laptopa. I zobaczymy, czy uzyskamy jakiś sensowny link. Czy w ogóle się uda zlinkować w ten sposób, bo nie sprawdzałem jeszcze na kabelku. Czyli tu musimy się rozłączyć. I musimy podłączyć sobie, jak to mówią, wszystko no, po kabelku. Najprościej. Czyli wchodzimy w ustawienia tutaj sieci. Bo nie wiem, czy mam łącze ethernetowe aktywne, muszę zobaczyć, bo nie mam pojęcia. Włączone jest. Dobra, Wi-Fi sobie na wszelki wypadek powyłączam, żeby mi jakieś sieci nie złapało. No i co, wkładamy kabelek i powinno się to teoretycznie udać. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie.
Dobra, super. Za chwilkę powinniśmy mieć tutaj połączenie. Tutaj jeszcze tryb, patrzę, energii z baterii. Nie może być minimum. Jakiś tryb oszczędzania, bo inaczej będzie nam przekłamywać wyniki. Musi być najwyższa wydajność. Połączyliśmy się. Ethernetowo mamy już internet, widzę. No i teraz speedtest powinien być bardziej wiarygodny, bo teraz się łączymy kabelkiem z naszym urządzeniem. Nie po Wi-Fi. Czyli urządzenie już się nie musi tak przemęczać, że jednocześnie transmituje z Omady do Omady i później na laptopa. Szczerze mówiąc, spodziewałem się lepszego wyniku. Jest około 150 w tej chwili. Chociaż 150 to i tak nie jest tragicznie. 157 na 0,3. Wolałbym, żeby więcej było. Zaraz sobie sprawdzimy jeszcze drugiego speeda. No teraz lepiej z uploadem jest, widzę. Czyli na kablu to już lepiej wygląda w tej chwili. 157 na 28, super. Czyli upload nam cały wysysa. Super. I jeszcze zobaczmy, upload nam cały wysysa. Zobaczmy drugiego speed testa. Cały, bo czasami mam tak, że w naszej sieci lubi do 30 dochodzić. Niby 20 w umowie, ale 30 czasami jest. I teraz mamy od Orange'a podobnie widzę. 154. Tylko tu jest też takie ryzyko, że może moje łącze nie dawać rady. Dlatego sobie zrobimy jeszcze jeden test. Test FTP. Za Omadą jest podłączony serwer, na który możemy pliki wrzucać. Dobra. I tu są nasze pliczki, które mamy do testów. Zaznaczmy sobie kilka i ściągamy je z serwera na komputer, czyli robimy download. No i tu już lepiej jest. Mamy około 20 MB na sekundę. Czyli sobie zapiszmy FTP. No około 20 megabajtów. A tak piszę, bo mi tutaj trochę niewygodnie pisać, jednocześnie trzymać kamerę. W downloadzie 20 MB na sekundę w downloadzie, tak sobie zapiszę na razie. I widzę, że stabilnie się to trzyma, super. No i teraz zrobimy sobie drugą stronę, czyli upload, wysyłanie plików. Zobaczmy, jak to wyjdzie. No i wysyłanie około 30 MB na sekundę mamy. Powiem Wam, że wysyłanie o dziwo dużo lepiej zasuwa niż ściąganie plików. Nie wiem, dlaczego tak jest.
No teraz jakiś taki spadek mamy tylko, ale było całkiem nieźle. No 27 megabajtów na sekundę. Myślę, że jakby ten komputer był szybszy, to by jeszcze lepiej było. Czyli ja tu mogę sobie tak. Po FTP mamy 20 MB na sekundę w downloadzie i mamy około 30, no i będzie te 28, już nie będę przesadzał, 28 MB na sekundę upload. No, powiem Wam, że trochę zaskoczony jestem, że upload jest taki wysoki, ale mi to pasuje. A już nie wspomnę o tym, że to urządzenie może naprawdę dużo sprzętu ogarnąć w ten sposób. Dobra, super. Testy przeprowadzone, także no całkiem fajnie to chodzi. Aczkolwiek myślałem, że uda się tutaj tryb typowego mostu 1 do 1 uruchomić. Tak podejrzewałem, że jest tu taka opcja, ale niestety w sofcie jej nie ma. Jest tylko tryb kratownicowy, dlatego jakbyśmy go połączyli w trybie normalnego mostu, dużo szybciej by było. Także dzięki, do następnego filmu. Cześć!